Czy wiesz, że co czwarta wieś w polskich Karpatach powstała dzięki przybyszom z Bałkanów zwanym Wołochami? Już od XIV wieku lokowano ich na prawie wołoskim, przy granicach i głównych traktach, gdzie pełnili funkcję strażników. A gdy w Karpatach zapanowało gwałtowne ochłodzenie klimatu, to właśnie Wołosi zasiedlili opustoszałe tereny. Umiejętność życia w górach, silne rodowe więzy, niezależność i umiłowanie wolności pozwoliły Wołochom odbudować w surowych Karpatach trwającą do dziś gospodarkę pasterską. Każdej wiosny pasterze wyruszają na górskie hale i połoniny, by wypasać tam swoje stada przez całe lato. Życie w dzikiej przyrodzie, obrona stada przed wilkami to codzienny trud karpackiego pasterza. Poranne, południowe i wieczorne dojenie owiec, warzenie sera, z którego powstają tradycyjny bundz, bryndza czy oscypki, wyznaczają góralom codzienny rytm życia na szałasie. Tradycyjna kultura góralska wyrosła z życia zgodnie z ładem przyrody i trwania przy zwyczajach przodków. Dziś odkrywamy ją w krajobrazie, nazewnictwie, stroju, muzyce i gospodarce szałaśniczej. Niestety do naszych czasów tych dawnych osad założonych na prawie wołoskim dotrwało niewiele. Jednak dla karpackich górali to właśnie ów dawny Wołoch stał się symbolem ich rodowodu i znakiem tożsamości w tym kulturowo wieloetnicznym regionie Europy.